Psalm 7.
Pieśń Dawida, którą zaśpiewał Panu z powodu Kusza z Beniamina. Panie Boże mój, u Ciebie szukam schronienia. Wybaw mnie od wszystkich prześladowców moich i ocal mnie,
To też jest psalm, który ułożył Dawid. Nie wiemy, kim był Kusz. Ten psalm to jedyny fragment pisma, w którym jest wspomniany. Wiemy tylko, że pochodził z pokolenia Beniamina, z tego, z którego pochodził król Saul. Można się domyślać, że kiedy Saul zaczął prześladować Dawida, to jego własne plemię szczególnie mocno go popierało, a Kusz dał się we znaki Dawidowi szczególnie mocno.
by któryś jak lew nie rozdarł mnie. Rozdziera, a nie ma wybawcy.
Kiedy lew poluje na jakąś zwierzynę, kiedy ją dopada, to po to, żeby zabić i zjeść, to nie jest zabawa. Dawid wiedział, że te wszystkie prześladowania, te obławy, które urządza na niego Saul, mają na celu pozbawienie go życia i zatarcie pamięci o nim. Tak jak po ofierze lwa ma zniknąć wszelki ślad po nim.
Panie Boże mój, jeśli to uczyniłem, jeśli jest bezprawie na dłoniach moich, jeśli odpłacałem złem temu, który żyje ze mną w pokoju i ograbiłem tego, który mnie gnębił bez powodu, niech mnie ściga i pochwyci nieprzyjaciel i wdepcze w ziemię życie moje, a cześć moją w proch obali. Sela.
Dawida bardzo dotknęło, że opowiada się o nim nieprawdę, że zarzuca mu się rzeczy, których nie zrobił. Saul i ludzie, którzy go ścigali, nie tylko chcieli zabrać mu życie, ale także cześć i honor. I prawdopodobnie właśnie Kusz był tym, który te oszczerstwa rozpowiadał szczególnie gorliwie.
Powstań, Panie, w gniewie swym, podnieś się przeciwko zaciekłości gnębicieli moich. Czuwaj, Boże mój, Ty zarządziłeś sąd.
Dawid zwraca się do Boga, żeby zainterweniował, żeby ujął się za nim, sprawiedliwie osądził i ukarał tych, którzy opowiadają oszczerstwa o nim.
Rzesza ludów niech Cię otoczy, a Ty siądź ponad nią na wysokości. Pan sądzić będzie ludy. Mnie zaś sądź, Panie, według sprawiedliwości mojej i według niewinności mojej.
Dawid wie, że kiedyś nastąpi sąd, że Bóg zgromadzi przed sobą wszystkich ludzi, żeby wymierzyć im sprawiedliwość i pragnie, żeby to już się stało. Jest pewien, że Bóg go uniewinni, a ukarze jego wrogów.
Niechże skończy się zło bezbożnych. Utwierdź sprawiedliwego, który badasz serca i nerki, Boże sprawiedliwy.
Ten sąd, za którym Dawid tak tęskni, położy kres wszelkiemu złu na świecie. Wszyscy ludzie prawego serca uradują się, że Bóg ten sąd przeprowadził. Dawid nie wątpi, że Bóg tych sprawiedliwych rozpozna. Przedstawia go jako Boga, który bada serca i nerki. Serce to według Żydów ośrodek najgłębszych myśli, a nerki to ośrodek uczuć. Bóg, który zna uczucia i myśli każdego człowieka, rozpozna tych ludzi.
Tarczą moją jest Bóg, wybawiciel tych, którzy są prawego serca.
Dawid nie wątpi, że Bóg go obroni przed niesprawiedliwymi i na tym sądzie nie ukarze i nie ukarze innych, którzy są prawego serca.
Bóg jest sędzią sprawiedliwym i Bogiem karcącym każdego dnia.
Dawid nie wątpi w sprawiedliwość Boga, nie wątpi, że Bóg każdego dnia działa i karci złych, nawet jeżeli on tego nie widzi.
Jeśli się nie nawróci, miecz swój naostrzy, napnie łuk swój i przygotuje go, a przygotował sobie broń śmiertelną. Ognistymi czyni strzały swoje. Oto poczyna nieprawość, jest brzemienny niedolą,
Ten, który się nie chce nawrócić, to prawdopodobnie Kusz, o którym Dawid wspomniał na początku. Jest pewien, że Bóg szykuje broń przeciwko niemu.
a rodzi kłamstwo. Wykopał dół i wydrążył go, ale sam wpadł w jamę, którą wykopał. Wróci przemoc na głowę jego, a gwałt spadnie na ciemię jego. Sławić będę Pana według sprawiedliwości jego i opiewać będę imię Pana Najwyższego.
Kobieta w ciąży w końcu urodzi dziecko, grzesznik w końcu urodzi niedolę, kłamstwo i nieprawość. A Bóg zadba o to, aby to, co z niego pochodzi, w końcu spadło na niego. Dawid jest pewien, że tak będzie i już sławi Boga, który zaprowadzi sprawiedliwość na świecie.
Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, Chwalcie wszystkie świata strony. Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo On Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemio, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemio, chwalcie wszystkie świata strony.